No witam, witam serdecznie w kolejnym odcinku Clasha. Jak widzicie, widzimy się na ekranie zwycięskim, co oznacza, że wygrałem przed chwilą pierwszy mecz. Musiałem zrobić sobie taką rozgrzewkę, ale o Zbyszko, będziemy z Polakiem grali. Dobra, zobaczymy, jak pójdzie tutaj Polakowi, czy będzie spamował emotkami, ale ostatnio testowaliśmy sobie naprawdę bardzo fajny deck od Wiza. Uuu, okej, dwunasty poziom. Dobra, co ja mogę na niego zrobić? Wezmę na pewno, wyślę sobie Prince'a po prawej stronie, żeby zrobić jakąś presję i żeby on wszystkiego po prostu tutaj nie użył. I muszę liczyć na to, żeby... Czekaj, czekaj, wezmę sobie strzałki, strzałek użyję. Może się uda spuszować tą wieżę, ale plan jest taki, żeby po prostu... O kurczę, ojo, <laughs> będą problemy. Dobra, od razu rozstawiam tą wieżyczkę. Zobaczmy, czy uda się powstrzymać tutaj. Ja pierdzielę, ale mi gościu atak zrobił! Halo, nie, nie spodziewałem się, że od tego się zacznie tutaj. No, yy, więc jeden mecz wygrałem, jeden przegrałem najprawdopodobniej. I powinienem w ogóle postawić Mega Knighta. To był taki błąd, że powinienem sobie na niego poczekać, ale czy to zrobiłem? Oczywiście, że nie. Także panie Zbyszko, nie wiem, okej, ma jeszcze, <laughs> nie, nie, nawet nie wiem, w jakim klanie jest. Jeżeli chodzi o nasz klan, no to zaszły troszeczkę zmiany, tam parę osób y, pożegnało się z klanem, bo y, za, zasady są jasne. W tym sensie, wiecie, ja ten klan traktuję jako taki dodatek, co już o, o, ostatnio tłumaczyłem, ale dałem parę co-liderów i tak dalej, tam żeby ludzie się inni tym zajmowali i weźmiemy sobie Mega Knighta, zrzucimy na tą witchkę. To jest plan. Zobaczymy, czy się uda, bo on będzie szedł. Czekaj, tak? On będzie, no dobrze. Może się uda jeszcze z tego <laughs> jakoś po prostu wybrnąć z tego meczu, ale nie wiem, czy śledzicie to, co się dzieje tam właśnie w Clashu, na Reddicie i tak dalej, ale dostaliśmy leaki nowych hero bohaterów, znaczy nowych hero jednostek właśnie, które dostaniemy i będzie to hero Firecracker, Hero Ice Golem, Hero, o kurcze, Hero Wizard chyba też, więc jak widzicie, twórcy nie śpią i po prostu wypuszczają cały, znaczy będą wypuszczali bardzo dużo tych kart i jak widzicie, mecz niby przegrany, niby już, wiecie, już się podałem, ale jednocześnie trzeba grać do końca i to jest najważniejsze, lecimy z kolejnym tym, z kolejnym meczykiem i najprawdopodobniej to jest też ostatni odcinek przed świętami, nie, w tym sensie na święta coś tam wrzucę około clashowego, że tak powiem, ale jednocześnie to nie będzie, wiecie, wspinanie się po pucharkach i tak dalej. Ojejku, e, nie wiem, Wizard, <laughs> szczerze, miałem brain laga, nie wiedziałem, co chcę zrobić, po prostu, tak mówię, yy, nie wiem, jaką kartę wysłać, bo gram w tą grę pierwszy raz, więc o, dobra, ma Prince'a, także my go zablokujemy naszym Mega Knightem. E, powiem wam tak, czuję trochę obrzydzenie gra, y, jak gram tym deckiem. To <laughs> mam, mam coś takiego, że z chęcią bym zmienił ten deck, co już ostatnio tłumaczyłem, ale jednocześnie no nie mam nic innego, co mógłbym po prostu tutaj dać. Dobra, poczekamy, aż on skoczy i teraz muszkieterka. Wiadomo, no stracę trochę H P. Ja pierdzielę, jeszcze szkieletami mnie tutaj bije. Ajajaj, no okej. Czy ja stracę tutaj tą wieżę? Nie, nie powinienem stracić, ale może mi się uda odwrócić to, w tym sensie, bo on nie powinien mieć teraz eliksiru, żeby zrobić jakąkolwiek kontrofensywę. Hmm.
No, okej, jednak miał. Miał tych elitarnych barbarzyńców, czy jak oni się tam nazywają. Więc na razie nie wygląda to dobrze, ale poprzedni mecz też nie wyglądał dobrze, a udało się go finalnie wygrać. No i na razie sytuacja się uspokoiła, ale wiadomo, jest to cisza przed burzą. O nie! Dobra, czy w tym miejscu powinienem to... Chodź, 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 tak? Nie, o, bo ona dostanie one shota. Czemu ja to robię? Za każdym razem, nie wiem, nie potrafię znaleźć. On teraz postawi Mega Knighta, to jest jakby pewniaczek. Uwaga, trzy, dwa, jeden. O, nie postawił Mega Knighta? Okej, to ja postawił tych elitarnych barbarzyńców, ale ja teraz postawię go. Spokojnie, spokojnie, wpuścimy ich i bum, mamy to. Teraz będę musiał w ogóle spuszować dwie wieże, także <laughs> z tym będzie też mały problem, bo tak, on ma siedemset pięćdziesiąt cztery, odpowie swoim Mega Knightem? Stary, no właśnie. To wezmę od razu Baby Dragona, żeby coś tam jeszcze bił, bo nic innego nie mam. Chcia-, znaczy, chciałbym bardzo postawić muszkieterkę. I ja też bardzo często popełniam ten błąd, że moje jednostki są zestakowane w jednym miejscu. No, nie powinienem tak grać, okej? dwadzieścia cztery sekundy, dawaj, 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 bij tam jak najszybciej. O, okej. Czajcie, jeden Mega Knight, znaczy ewolucja Mega Knighta tak bardzo powstrzymała ten jego atak. Ja pierdzielę! Nie, no nie wygram tego. No i niestety przegrana wpadła na moje konto, minus trzydzieści pucharków. W ogóle za chwilę będę miał wymaksowany ten, y, Season Pass. Także muszę jeszcze wygrać, czekaj, dwa mecze? Tak, dwa mecze muszą być zwycięskie. Dzisiaj w ogóle chcę też otworzyć wszystkie rzeczy, jakie mam. Dosłownie <laughs> tych skrzynek się tak dużo nazbierało, także mam nadzieję, że jesteście gotowi na ulepszanie i na jeszcze... Uuu, okej, nie wiem, czy powinienem teraz stawiać ją. A postawię! A posta-, a, dobra. Teraz spokojnie, on jeszcze nie użył swojej umiejętności. Oj, i, oj, stary, ten y, twój Hero Knight w-, źle troszeczkę został użyty, bo okazuje się, że zasięg, w tym sensie, no nie miał za gościu za dużego zasięgu. Jasne, straciłem H P do tysiąc czterysta siedem, ale wiecie, to nic nie zmienia. Dobra, Baby Dragon. W ogóle y, zastanawiam się, czy gdybym nie zaczął grać w sezonie z Baby Dragonem, to czy bym tak polubił tą jednostkę. Wiecie, gdybym na przykład zaczął miesiąc wcześniej albo miesiąc później grać, to czy cokolwiek by to zmieniło? Czemu on nie broni tego? A, bo tutaj będziesz próbował. I pek, nie ma żadnej obstawy. Ja też popełniałem ten błąd, grając tą postacią i gościu właśnie stracił pierwszą wieżę. No dobra, combo dwa cztery dziewięć, Gordo Hernan. Oj, wydaje mi się, że już odpuścił, tak. No to mamy to zwycięstwo. <laughs> Bardzo dziwny mecz. Znowu, nie wiem, większość teraz meczy jest bardzo taka jednostronna i rzadko kiedy udaje się rozegrać taki, wiecie, że do samego końca po prostu jest walka. Chociaż nie, w poprzednim meczu była taka, no powiedzmy, dość, dość wyrównany ten mecz, ale no większość jak gram to albo jest w jedną stronę i to jest, znaczy w stronę przeciwnika powiedzmy, że my go puszujemy, albo no ja jestem bardzo szybko puszowany. No i ostatnie zwycięstwo też już mamy, także zobaczmy, jakie fajne nagrody można tutaj dostać. Na pewno coś fajnego dostaniemy, tak? Mam dużo skrzynek, które czekają po prostu na otwarcie, także musi... O, Epic Card. Szukam oczywiście czegoś, albo żeby ulepszyć jedną talię, tą, którą grałem ostatnio, albo tą, którą gram y, dzisiaj, więc jest duże pole, żeby cokolwiek tutaj zmienić. Okej, jedenasty poziom, prawie dwunasty będziemy mieli. I jeszcze przy okazji w ogóle przegrałem tam jeden mecz. Już tego nie pokazywałem, bo no po prostu <laughs> Mecz nie siadł i tyle, ale naprawdę staram się ograniczać granie tym deckiem jakby do minimum, bo ja sobie zdaję sprawę, jaki, jakiego typu to jest po prostu ten deck i że nie jest zbyt lubiany. Co my tutaj mamy? Mamy jakieś skrzynki z, z tego, z gildii, także sobie weźmiemy. Ok, Tesla Common Card. A, tych skrzynek jeszcze nie mamy, także... E, czekaj, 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 czekaj. Czy ja dobrze widziałem? Bo tutaj, o właśnie, na dole są jeszcze rzeczy. Ale na razie z tych skrzynek kompletnie nic nie leci i Goblin Cage. Tak, właśnie o tym marzyłem. O, tutaj mamy te świąteczne, z których leci, no tak, Firecracker dwadzieścia pięć. Szczerze, nie mam zielonego pojęcia, czym się różnią te skrzynki poza wyglądem. Znaczy, one są potrzebne do spełnienia jakiegoś tam innego eventu, ale jeżeli chodzi o to, jakie nagrody się stąd dostaje, dostaje trzy gwiazdki. Okej, no może, dobra, może więcej tych, więcej kart danego typu, no bo osiemdziesiąt to jest naprawdę bardzo dużo. Tu oczywiście złoto. Liczę na to, że naprawdę dzisiaj moja talia zostanie dość mocno wzmocniona. Co tutaj jest? A, aha, Play Battles. No dobra, jakiś banner. <laughs> Ja w ogóle muszę zaktualizować swój profil, bo mój profil od samego początku nie był w ogóle aktualizowany i z tego, co tak patrzę, to całą ewolucję będzie można tutaj zrobić. Także bardzo fajny evencik, trzynaście dni. Z tego, co mi tutaj pokazuje, no to mamy, że Play Battles, czyli co, jeżeli zagram teraz mecze, no to jeszcze będę mógł odblokować to wszystko, co tutaj jest, bo zobaczcie, że tego jest naprawdę bardzo dużo. Także ja pójdę sobie jeszcze zagrać jeden meczyk, już nie będę wam tego pokazywał i zobaczmy, czy rzeczywiście będę miał do dyspozycji wszystkie nagrody. A, dobra, ja mogę tylko jedną nagrodę odebrać. W sumie to ma większy sens niż za jedno zwycięstwo, w tym sensie za jeden zagrany mecz miałbym odblokować te wszystkie nagrody, ale spoko, bo to jest rzeczywiście, grasz sobie powiedzmy parę meczy, te pięć, sześć i danego dnia wszystko będzie można sobie tutaj odblokować. Także ja będę sobie nad tym spokojnie pracował, a my teraz w ogóle zwyciężyłem ten mecz. No, pragnę też zauważyć, nie był to jakiś trudny i właśnie, ja kompletnie zapomniałem o tym, że tutaj mam jeszcze za sześć tysięcy trzysta i mamy taką fajną skrzynkę. Mhm. Może coś dobrego, Earthquake, nie potrzebuję tego, tego też nie potrzebuję, tego też nie potrzebuję, tego też nie potrzebuję, Bomber? Nie, bomberów też nie potrzebuję. No, no to same, <laughs> same karty. I jak ja mam ulepszać ten swój deck? Ja wiem, że to jest y, troszeczkę takie narzekanie dla samego narzekania i traktujcie to proszę z przymrużeniem oka, bo tak naprawdę ja dopiero zacząłem grać. Tam ludzie grają po siedem osiem lat i dopiero mają wtedy wymaksowaną swoją talię. E, tutaj nie mam pojęcia, co wybrać. O kurczę. Dobra, wezmę ją, bo używam po prostu sobie zwykłej witchki i jest naprawdę spoko. No to Night Witchka też musi być dobra, prawda? To, to, to tak musi działać. I teraz czas na nagrody z Season Passa. Zobaczmy, czy tutaj <laughs> cokolwiek uda się dobrego zgarnąć. Naprawdę, jedną kartę chcę. Elixir Collector to nie jest to. A może jest taka zasada, że wiecie, jak gra widzi, że używasz danego deku, to ci nie będzie dawała żadnych kart, żebyś sobie mógł poulepszać to. Bo naprawdę nic kompletnie nie dostałem. Ile shardów? pięć shard? A dwa shardy. Ja pierdzielę. I jeszcze, jak sobie wyobrażę, że mają być, wiecie, te nowe jednostki hero, o których mówiłem i wszystko ma być tutaj losowe, no to odechciewa się grać. No powiem, powiem wprost, że to jest wszystko średnie. Nawet jeżeli tam wydajesz jakąś kasę. Valkyria. Na razie nic kompletnie nie dostałem. O, cztery gwiazdki, może? Mm, Electro Wizard. Dobra, to jeszcze się będzie można to ulepszyć.
Lecimy dalej z tymi skrzynkami. Może w końcu? <laughs> Ej, to, to jest aż przykre, że tyle tych skrzynek już otworzyłem, a specjalnie mówię, zostawię sobie to, będzie giga opening przed samymi świętami, ale b-, będzie jeszcze jakiś upgrade tych moich ka-, moich kart. No nie, na, na razie zero upgrade'ów. A i żeby nie było, ja sobie zdaję z tego sprawę, że... O, czempiona odblokowałem, ty! Yy, zdaję sobie z tego sprawę, że wildcardy to też jest upgrade i mogę to wykorzystać na karty, do których tego potrzebuję, ale wolałbym w pierwszej kolejności, wiecie, jak już zdobywam te jakieś losowe karty, to do kart, których potrzebuję. Ale dobrze, czempiona udało się odblokować, chociaż tyle. <laughs> Gigantyczny opening, żeby stwo-, tego, żeby z-, zdobyć tego czempiona, który z tego co rozumiem, on ma umiejętność, żeby odbijać pociski, czyli jeżeli coś leci w jego stronę, no to on może sobie to odbić. Spoko, może kiedyś, y, przetestujemy sobie jakiś deck, może następnym razem na przykład przetestujemy sobie deck właśnie z Monkiem, chociaż nie, nie wiem, ja do tej pory go widziałem dosłownie parę razy, ale z drugiej strony, jeżeli go odblokowujesz dopiero na tej arenie, to jak mogłem go widzieć wcześniej? Ha, no to jest... To jest rozkminka. I uwaga, uwaga, mamy kolejne Hero Shardy, trzygwiazdkowe. Ile? Cztery aż! No way, powoli się zbliżam do dostania mojego kolejnego... Czekaj, jakiego mi bohatera? A, giganta mi tylko brakuje. No i tych nowych, które będą. Właśnie, pokażę wam fajnego arta, którego <laughs> znalazłem na Reddicie i zastanawiam się, ile czasu minie, zanim dostaniemy Hero Mega Knighta, bo to, czy go dostaniemy, czy nie, no to raczej jest pewne, że twórcy będą chcieli zarobić kasę i no ta karta ma taką opinię, że muszą po prostu to wyrzucić, znaczy wyrzucić, <laughs> że wrzucą go prędzej czy później. siedemdziesiąty piąty poziom już mamy tego Season Passa i nadal nic. Ten hero, to było spoko, że to dostałem, ale większość no, rzeczy, które dostaję, to jest po prostu zwykła kasa. A, i to koniec. Dobra, to finalnie nie dostałem żadnego ulepszenia do żadnej karty, którą używam. Masę jakichś, wiecie, bezużytecznych i tak dalej, no mam czterdzieści pięć tutaj w collection, ale <laughs> jednocześnie, nie, no to jest, to jest przykre, że tak to wygląda. Ale dobra, ja sobie poulepszam, może uda się wbić jeszcze tutaj poziom. A, i Hog Ridera, właśnie ja to zostawiłem, nie wiem, jakiegoś poprzedniego dnia udało mi się coś tutaj zrobić, także Hog Rider wlatuje na poziom jedenasty. Czy będę go używał? No, raczej nie. A nie, przepraszam, cofam to, co powiedziałem, bo Wizard wlatuje na poziom dziesiąty, tak. Gdzieś miałem po prostu jakieś zaginione karty do Wizarda, ale jeżeli chodzi o resztę, w ogóle level udało mi się wbić, także jeszcze na sam koniec otworzymy sobie skrzynkę. Może tam czeka na mnie właśnie ten upragniony upgrade, ale serio, nie sądziłem, że będzie tak źle z tym upgrade'owaniem kart, no ale też byłem na to przygotowywany, że początek jest super, a później zaczynają się problemy, gemy, spoko, miniony, no nie używam miniony, Goblin Cage'a też nie używam, Hill Spirita też nie używam, to jest podobno bardzo dobra karta. Gdzieś tam widziałem narzekanie po prostu na to, że jest, jest zbyt potężna, Inferno Tower też nie używam, Barbarzyńców używam, dobra, <laughs> znaczy no w tej drugiej talii mojej. I Cannon, uwaga, Poison, dobra, Poisona będzie można ulepszyć. I ostatnio kartą jest... Co to jest? Spirit Empress. Na poziomie dziesiątym ją mam, bo też sobie ją ulepszałem, no ale jej jeszcze nie używałem, więc nie mam pojęcia, co ona robi, ale jak widzicie, finalnie no wygrałem parę meczy, parę meczy przegrałem, ale żadnego upgrade'u nie zrobiłem, jeżeli chodzi o mój deck. I miałem wam pokazać tego Hero Mega Knighta, no to tak on się prezentuje. Oczywiście to jest concept art, w tym sensie ktoś sobie to zrobił, nie jest to oficjalne, ale prędzej czy później, później, tak jak mówiłem, pewnie będzie. I umiejętnością, którą sobie do gościu tutaj napisał, to, że Mega Knight teraz skacze trzy razy w krótkich odstępach czasu i zadaje trzydzieści trzy procent więcej obrażeń z każdym skokiem. <laughs> Więc to by było totalnie broken i tutaj mamy to, wiecie, tak bardziej legitnie, że tak powiem, yy, wyglądające, no bo to widać, że jest wygenerowane przez A I albo coś takiego, ale dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć takiego Mega Knighta w Clashu i czy wtedy byście mieli jeszcze więcej chęci, żeby grać w tą grę. Zostawcie łapkę w górę, no i do zobaczenia w kolejnym odcinku.